Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kaval i witam w kolejnym odcinku Might and Magic siedem. W tym odcinku kontynuujemy. E, piętnasty? Dobra. Kontynuujemy, więc mamy kilka zadań. Jesteśmy w, aktualnie w Erathii. Mamy jak na razie, to, tego nie zrobimy. Tego na razie też nie zrobimy. Pójdę teraz zrobić to. Wydostańcie sygnet Dawrika z jaskiń bandytów w północno-wschodniej Erathii. Północno-zachodniej czy wschodniej? Zachodniej. Czyli gdzieś tutaj. Hmm. Ciekawe. Interesujące. Dobra. Więc tak. Tu chyba przeszukaliśmy już wszystkie domki. Tak mi się wydaje.
Czym mogę? A.
Wypraszam sobie!
Czy po... Strzeżcie się!
Eee, Boże, Boże. Jeszcze sprawdzę, co tam jest. A, tu jest jakieś kanały Erathii. Ale to chyba nie chodzi o tą jaskinię, tylko to będzie tam dalej troszeczkę. Tam, tam. Dobra. Więc chyba w Erathii wszystko, tak mi się wydaje. Przynajmniej, jeśli dobrze pamiętam. Oprócz jeszcze tego dużego budynku, bo w nim nie byliśmy. Walce maczugą. Możesz się nauczyć? Owszem. Dobra. Od razu lepiej. Dobra, tu misja. Żeby zostać ogłoszonym czempionem Arcomage, musicie wygrać w Arcomage w każdej gospodzie na kontynencie Erathii. Istnieje trzynaście gospód, w których odbywają się rozgrywki Arcomage. Kiedy ci się to już uda, wróć do mnie, żeby odebrać nagrodę. No, więc mamy zadanko. No, i mamy tą jaskinię. Więc w takim razie wchodzimy. Nie macie ze mną szans. Dobra. Więc pyk. Nie będę odpalał pośpiechu, bo on strasznie potrafi boleć, więc najlepiej jest go używać przed bossem. Dobra. Więc musimy odzyskać sygnet. I tam widzę jakieś ten.
Okej, ty też zdychasz. Dobra. Wiadomo, że jest. Ło! O! No to ciekawie. No, jeszcze lepiej. Pewnie mnie nie zaprowadzi po prostu na drugą stronę. A. A. Świetnie. Ech, oj. Wiadomo było, że większość... O! Fuck. To zabolało. Okej. Tururururu. Okej, tędy wrócimy chyba do, do początku, nie? Tia. Dobra, więc już wiem, gdzie jestem, przynajmniej. Okej. Spadać. A jeszcze zapomniałem dać dwa buffy. Okej, to i to. Dobra. Widzę, że szczurami się nawalały. Dobra, ale tak, znaleźliśmy kilka pierścieni.
Nie mam pojęcia.
Hmm. Hmm.
Oba są po prostu mosiężne.
Nie mam pojęcia.
Dobra, więc to tyle. Dobra, plus dam magowi te podkowy. Zapomniałem to zrobić w Erathii. I dam mu do magii ziemi. Pójdziemy za niedługo sobie do kamiennego miasta. Ja to zrobię poza odcinkiem. Jak skończymy tą lokację. No i tak naprawdę tyle. Dobra, leżysz. No i dobra. Świetnie. Okej. A co to? Szafir. <clears throat> Dobra. No w takim razie wracamy się. I idziemy tutaj w górę. Pewnie nam znowu coś wywali na pysk. Ech. Okej.
Okay. Tu już byliśmy. Więc... A gdzie mnie to przeniesie? Nigdzie mnie nie przeniesie. Heh. Dosyć śmieszne. Okej. Tam byłem. To teraz hyc. Lecimy. Tutaj. Tam jeszcze jest jeden szczur na dole tego pomieszczenia głównego. Dobra. Dobra. Łotrzyk. Okej. Okej, teraz tak. Odnawiamy błogosławieństwo i odnawiamy heroizm. Plus... Czy trzeba coś jeszcze odnowić? Nie trzeba. Dobrze. No.
Zrobione.
Okej.
Hmm.
Wszystko słabe.
Zrobione. Hmm.
Usunięcie strachu. Jezus, myślałem, że ktoś po lewej mojej po prostu jest. Ale nie, po prostu się nawalały te szczur z złodziejem. Który został oczywiście zmasakrowany, ale no. Dobra. Yy, no to tak. Dobra, to tak. piętnaście dwa. Pyk. Dobrze. Wiesz, ta lokacja jest dosyć prosta, więc o wiele trudniejsze były kurhany i zrobiłem je o wiele za wcześnie, więc no. To jest drugie wyjście z tego, z kanałów. A, no tak. Haboing! Siema. <laughs> Świetne zaklęcie. Skok. Tutaj wszystko. W razie. Uuu, tam coś się nawala. Dobra, pewnie będziemy musieli używać bardzo dużo skoków w tym momencie. Uff, co to było, panie? Okej. Okej, teraz. Haboing. Okej. Dobrze. No i jesteśmy w głównej sali.
Okej. A, tu. W tym momencie jeszcze tutaj nam zostało przejście, które prowadzi do głównej sali. Znaczy tej, z której przyszliśmy. Więc jeszcze tam musimy na górę wejść. Nie wiem, czy doskoczymy. Nie, za cholerę nie doskoczymy. Hmm. Ponoć da się tam jakoś dostać. Okej, więc musimy się wrócić teraz normalnie. Tepnę się tędy. Okej. Teraz tak. Boboink. Dobra. A, tam byłem na górze. Świetnie. Jeszcze tam trzeba się dostać. Jakoś. Dobra. Eee, haboink. Okej. O, hello, hello. Szybkość. Okej.
Zrobione.
Zrobione.
Hmm.
No, gówno, gówno. Gówno.
Hmm.
Jeszcze raz gówno. Dobra. Leczenie osłabienia. Okej.
Zrobione.
O, gówniana peleryna. Jeszcze lepiej. Dobra. Uff, trzy, cztery tysiące.
Nie mam pojęcia. Hmm.
Ładnie. Jest od pana Stanleya. Drogi Malwik, już od długiego czasu nie miałem od pana żadnej wiadomości. Mam nadzieję, że czuje się pan dobrze. Miał pan regularnie informować nas o działaniach rekrutacyjnych. Bardzo ważne jest, żeby znalazł pan odpowiednich ludzi. Z Markhamem trzeba się odpowiednio obchodzić. A wtedy Harmondale powinno być nasze. Kiedy wykona pan to zadanie, pomyślimy o tym, żeby pan pana zabrać z powrotem do domu i wymazać pańskie długi. Miles. Jest pan Malwik. Chwila.
Dobra, co to? Jestem Bill Lanker, mistrz złodziei. Bill zamaszystym ruchem wskazuje na kanały dookoła. Jestem tu niekwestionowanym władcą i wiem o wszystkim, co dzieje się w moim potężnym królestwie. Do usług. Łotrzyk. Choć prawo jasno określa, że jest winien, kto jest winien, a kto nie, to w mojej kwestii leży zdecydowanie o tym, kto jest złodziejem, a kto pospolitym rabusiem. Przynieś mi piękną wazę, którą widziałem koło kominka w posiadłości lorda Markhama, a mianuję cię Łotrzykiem. Hmm. Interesujące. Dobra. Więc teraz musimy iść tam, na górę jakoś wejść. O. Uhu. Dobra. Możemy przejść przez główną salę. Możliwe, że to nie była ta jaskinia, chociaż to była ta bandytów. Wątpię, żebyśmy mieli sygnet tego gościa. Wiecie? No nic takiego nie mam. Więc tam dalej są przeciwnicy, czyli tam jeszcze nie byłem. Dobrze. Very nice. Muszę się tam jakoś dostać, a będzie w tym momencie ciężkie. Mogę jedynie spróbować wskoczyć odtąd, bo dosłownie wejście tam nie wchodzi w grę. Dobra. Oj, nie wiem, czy doskoczymy. Oj, oj, oj. Ach, gówno. Hop! Aj, no leciutko brakuje. Ajajaj. To brakuje chyba wysokości, a nie. Może jakbym skoczył odtąd. Boink. Nie, nie wskoczę tam. Za cholerę. Dobra, czekaj, w ogóle. A, myślałem, że mogę. He. No to słabo.
Bo tędy za Chiny nie wskoczę. Chociaż... Mam jeden pomysł. Aj. Myślałem, że mogę wskoczyć na framugę drzwi. Ale nie. Nie mogę. Ajajaj. No to to jest dosyć niemiłe, że nie mogę się tam dostać. Czy ten kloczek może jest lekko wyższy? Bo dosłownie brakuje mi krańca tam doskoczyć, więc może. Jakbym wszedł na ten kamień. Tutaj? A, nie doskoczę tam. Dobra. Chwila. Wczytam ten zapis po prostu. Stąd, więc... Boink. E, dobra. Jezus. Nie wiem, czy nawet tam doskoczę. Chyba nie. Też może stąd? Ej. Nie. Ach, dobra. Jeszcze raz. E... Ej, ej, ej. Hm. Chyba nie dam rady tam w żaden sposób wskoczyć, więc praktycznie to jest nie... Nie, nie dostanę tego w tym momencie. Ale zawsze musimy tu wrócić też po złodzieja, nie? Więc... No niestety... Siema, chłopaki. Tak, zanim... będziemy musieli tu jeszcze wrócić, żeby odebrać tytuł złodzieja. Więc... Jeśli o to chodzi, no to nie ma zbytnio dużych problemów. Okay. Mm. A, no i skończyłem na drugim krańcu mapy. No to... To chyba nie jest najlepszy pomysł. Więc wracamy. Chwila, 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 chwila. A, ja tu byłem. No tak. Ja tu byłem. Jeszcze poprzechodźmy sobie po tych... Aj. Przydałoby się jeszcze przejść przez te niższe piętra tych kanałów.
Dobra. Turururu, tu, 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 turururu. Chwila, mam jeszcze jeden pomysł. Hmm. Pójdę sobie tędy. Bo jeśli się nie mylę, powolne spadanie, czyli to. Nie? Myślałem, że to naprawdę spowalnia spadanie. To by było miłe. Bardzo miłe nawet. Hmm. Nie mogę tego użyć w powietrzu. Ajajaj. To słabo. W żaden sposób się tam teraz nie dostanę. Słownie w żaden. Hmm. Myślałem, że może coś uda mi się... O. Żadnego przejścia. Aha, aha. Czy jeszcze cokolwiek mogę tu zrobić? Nie wydaje mi się. Zawsze warto spróbować. Zrobić cokolwiek. Nie, nic tu nie ma. Dosłownie nic. Co mógłbym użyć, co mógłbym wykorzystać w jakikolwiek sposób, po prostu się nie da. Muszę się dostać tutaj. Nie, chwila. Tutaj. W to i tutaj pomieszczenie. O, zgasła ta. Światło pochodni zgasło. No. Yy, tak. Może nie mam żadnego, dosłownie. A. A. Okej. Już rozumiem. Ja wskakiwałem jak debil. Okej. Dobra. To w takim razie tak.
Tak. Przejdziemy sobie na górę. Nawet zapomniałem kompletnie o tym, że są w tej grze przyciski. Starczyło się trochę rozejrzeć na boki. Pyk. No i proszę bardzo. Ale i tak ten skok się przydał. Dobra. Okej. No i chyba tyle. Nadal nie znaleźliśmy tego sygnetu. Trochę mnie zaczyna to martwić. Hmm. Czy to na pewno nie jest tutaj? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Dobra, w takim razie wychodzimy. Polecimy sobie jeszcze tam. Północny zachód, no idealnie. Wskazywało na te kanały. Hmm. Niemiło, powiem, niemiło. Czy to jestem debilem? Eee, nie. Ach, no to słabo. Bo nadal nie znaleźliśmy tego wspomnianego sygnetu. Dobra, to w tym momencie kończę ten odcinek. Ja przez ten czas poszukam tego sygnetu jeszcze tutaj poza odcinkiem. I widzimy się w kolejnym odcinku, więc żegnam się z wami i do kolejnego. Na razie i cześć.